Cześć, witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Vinci, a to jest mój nowy, kolejny poradnik origami. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić taki oto kalendarz adwentowy. Jak działa nasz kalendarz adwentowy? Załóżmy, że dzisiaj jest szesnastego grudnia, więc biorę sobie odpowiednie okienko. Z środka wyjmuję sobie cukierka i go zjadam. A tą całą kosteczkę rozwalamy, a pod numerkiem mamy kod Q R. I gdy go zeskanujemy, otwiera nam się jeden z moich świątecznych poradników. A kolorowymi modułami, które nam zostały z kosteczki, wykładam w odpowiedni sposób nasz kalendarz i wtedy dwudziestego czwartego grudnia będzie wyglądał w taki oto sposób. Zapraszam na poradnik. Oczywiście nasz kalendarz adwentowy składa się z sześciennych modułów, które Wam już kiedyś pokazywałem. Dziś ułatwiłem Wam sprawę, ponieważ w opisie znajdziecie link do pobrania szablonu do wycięcia takich modułów. Wtedy wystarczy go po prostu sobie wydrukować i elegancko wycinać. Zanim zdecydujecie się, który rozmiar kostek będziecie robić, yy, sprawdźcie, czy cukierki, które kupiliście, zmieszczą się do tych malutkich kostek. Jeżeli nie, no to polecam robić z większych kostek. Wiadomo, wtedy będzie cały kalendarz większy, ale zmieszczą się większe cukierki. W opisie znajdziecie również link do szablonu z cyferkami, kodami Q R, taką tabelką, ściągawkę, jak budować nasz kalendarz, ile jest nam potrzebnych jakich kartek, a na samym końcu ściągawką, jak budować naszą choinkę. Podczas drukowania należy zaznaczyć, aby drukarka wydrukowała nam obustronnie pierwsze dwie kartki. Wtedy pod cyferkami będą odpowiednie kody Q R.
Po wydrukowaniu mamy zwykły szablon do modułów, jeden szablon z numerkami, z drugiej strony są nasze kody Q R, a na trzeciej stronie mamy ściągawkę, jak zrobić konkretną kostkę na kalendarzu. Ile kartek będziemy potrzebowali. Na przykład na same białe jest nam potrzebne dziewiętnaście kartek formatu A cztery, a poniżej mamy napisane, ile poszczególnych modułów z jakiego koloru na choinkę potrzebujemy. No a na samym końcu mamy nasz schemacik, jak będzie wyglądał nasz obrazek choinki na koniec grudnia, jak y, wypełniać poszczególne segmenty, no i cyferki oznaczają, w których miejscach będą umiejscowione nasze sześciany z cukierkami. I prawda, tak jak pokazywałem, odczepia się na przykład czwóreczkę i z czwóreczki budujemy te tutaj kolorki. Mamy wszystko pięknie pozaznaczane, gdzie powinniśmy wypełnić. Także na początku wycinamy sobie wszystko, wszystkie kolorki, białe moduły i będziemy składać. Kiedy skończymy wycinanie, mamy takie oto fajne karteczki, w których będziemy musieli złożyć moduły. Jest to bardzo proste. Bierzemy sobie dwie karteczki i ustawiamy je w taki oto sposób, można powiedzieć na krzyż, tak aby z jednej strony, jak i z drugiej strony wystawało tyle samo kartki, tak samo tutaj i tutaj. Oczywiście na oko to robimy. Jeżeli jest ładnie ułożone, to wtedy tą karteczkę spod spodu zaginamy równo z tą krawędzią tej karteczki na górze. I na dole zaginamy w taki sam sposób. Przekręcamy sobie. I teraz zaginamy, prawda, ten paseczek równo z tymi tutaj krawędziami. Taki oto sposób. I z drugiej strony tak samo. I kiedy otworzymy, to mamy złożone dwa moduły. To jest pierwszy sposób. Drugim sposobem jest złożenie ich oczywiście na początku w taki sam sposób, czyli ustawiamy sobie, składamy jeden, I teraz zamiast składać od razu drugi, bierzemy kolejny moduł i dokładamy go w taki sposób i zaginamy ten spod spodu. Przekręcamy i bierzemy kolejny, dokładamy i zaginamy. Według mnie taki sposób jest praktyczniejszy, bo te karteczki później nam się nie pogubią tak łatwo. Ale zrobicie jak będziecie chcieli. I kiedy będziemy dokładać, no to utworzą nam się takie, powiedzmy, piramidki z tych modułów. Kiedy już złożymy wszystkie nasze moduły, zaczniemy sobie oczywiście składać wszystko razem. Na początku proponuję wziąć dwie karteczki i zaginamy w taki oto sposób. To będzie nasza podstawka, bo zrobienie pierwszego modułu jest najtrudniejsze. Teraz bierzemy sobie stąd sześć sztuk. I kiedy mamy już sześć sztuk, no to łączy się w kostki w taki bardzo prosty sposób. Po prostu e, musimy w ten oto sposób włożyć tutaj pod te warstwy ten pierwszy moduł. Jak widzicie, on się trzyma. Teraz bierzemy sobie drugą karteczkę i w taki sposób z drugiej strony wkładamy do naszej podstawki i tak to powinno na razie wyglądać. Teraz bierzemy trzeci moduł, który w taki oto sposób kładziemy na dół, na środek. Teraz bierzemy kolejny moduł, który musimy umiejscowić w taki oto sposób.
On się tak delikatnie trzyma. Bierzemy kolejny i wkładamy go z drugiej strony tutaj na tą kreseczkę. I tak to powinno na razie wyglądać. I bierzemy ostatni moduł. Musimy go położyć tutaj na górze, ale w taki sposób, aby te dwa paseczki były na nim. Czyli podnosimy sobie te dwa paseczki i wkładamy moduł tak, aby tutaj był pod paseczkiem i bierzemy pod drugi paseczek. I w taki sposób właśnie tworzy się kostki. Teraz tutaj przechodzimy do tej podstawy, którą delikatnie zdejmujemy. I mamy taką kostkę, która no, yy, lekko, ale trzyma się kupy. Teraz, aby dorobić kolejną kostkę, bierzemy sobie oczywiście sześć modułów i na tej kostce budujemy. W taki sam sposób, jak budowaliśmy przed chwilą pierwszą kostkę. I zbudowaliśmy dwie kostki. I w taki sposób tworzymy tak jakby podstawę naszej, yy, naszego kalendarza, ale na początku zrobimy tylko yy, jeden pasek u góry, a mianowicie chodzi mi, abyśmy najpierw zrobili ten tutaj jeden pasek modułów i pokażę Wam, co dalej trzeba zrobić. Kiedy złożymy sobie pierwszy pasek, czyli dziewięć modułów, to zanim zaczniemy budować dalej, musimy zwrócić uwagę na pewną bardzo ważną rzecz. Drugi moduł od lewej strony idąc musi być ustawiony w taki sposób, aby te linie były skierowane ku górze. Nie żeby były skierowane w bok, tylko koniecznie ku górze. I dopiero jak drugi kwadrat ma tak skierowane linie, to możemy zacząć robić dalej. Czyli sobie tutaj tworzymy kolejny kwadracik I dopiero teraz możemy na spokojnie dokończyć nasz, naszą podstawę, czyli pojedynczo sobie tutaj dokładać modułów, aż zrobimy całą podstawę naszego kalendarza. A tak wygląda dokładanie kolejnej kostki, gdy z dwóch stron mamy warstwy. Dajemy najpierw sobie na dole w taki sposób. Następnie bierzemy kolejny moduł i również tutaj go wkładamy w taki sposób przy ściance. Bierzemy kolejny, wkładamy go tutaj. Bierzemy kolejny i wkładamy go tutaj od góry, oczywiście w taki sposób, aby tutaj weszło pod te warstwy papieru. Pod jeden paseczek i pod drugi paseczek. Wtedy to odginamy w taki sposób. Teraz dokładamy tutaj, wkładając odpowiednio, a na samym końcu dokładamy tutaj z boku. I w taki sposób dołącza się kolejne moduły, gdy z dwóch stron mamy właśnie kostki.
Kiedy zrobimy sobie podstawę naszego kalendarza, która wygląda w taki oto sposób, taka bryła, taki prostokącik, który ma dziewięć kwadratów na trzynaście. I teraz z jednej strony musimy wyłożyć tą warstwę białymi, e, oczywiście modułami. Żeby to zrobić, zaczynamy sobie obojętnie z której strony. Wykładanie polega na tym, że ten moduł tak jakby nałożymy na ten sześciokąt, tak aby nie było wystających tych paseczków. W ten sposób będzie to wszystko mocniej się u siebie trzymało i będzie ładniejsze. Żeby to zrobić, bierzemy nasz moduł i z jednej strony ten paseczek musimy w taki oto sposób sobie troszkę wygiąć, żeby było nam za chwilę łatwiej wkładać. A ten drugi paseczek, który jest prosty, wkładamy tutaj pod te paseczki w taki oto sposób. I teraz ten paseczek wkładamy pod te paseczki. Żeby było łatwiej, można sobie troszkę odwinąć rożki w taki sposób. I teraz wkładamy w taki sposób i mamy wyłożony jeden moduł. I w taki sposób się wykłada moduły, aby były trwalsze bądź nabrały innego koloru. I wykładamy w ten sposób całą tutaj warstwę z jednej strony. Kiedy wyłożymy już cały tył, musimy po prostu jeszcze wyłożyć krawędzie ze wszystkich stron. W taki sam sposób, aby je wzmocnić.
Kiedy boki również są już wyłożone, to możemy odwrócić nasz kalendarz, naszą podstawę kalendarza na drugą stronę. I tutaj mamy niewyłożone moduły. Oczywiście ustawiamy sobie nasz kalendarz pionowo. Niestety cały się nie zmieści w kadrze. I będziemy teraz budowali tutaj poszczególne cyferki okienka. Bierzemy sobie nasze kolorowe moduły oraz te z numerkami. No i oczywiście białe i naszą ściągawkę, na której mamy napisane, jak kolejno budować. Zaczniemy sobie oczywiście od jedynki, która znajduje się tutaj w tej kratce. I patrzymy sobie na ściągawkę. Jedynka to jest dziesięć białych modułów plus cyferka. Więc można sobie przygotować od razu cyferka numer jeden i dziesięć białych modułów. jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty. I teraz w tym miejscu, gdzie powinna być jedynka, budujemy kolejny moduł. I teraz przed włożeniem ostatniego elementu wsadzamy sobie tam cukierka, czy to tam chcemy wsadzić. Ja tutaj wsadzę cukierka do środka i dopiero wtedy zakrywam ostatnim modułem. Teraz ten oto sześciokącik, sześcianik musimy wyłożyć z każdej strony karteczkami, a tutaj z przodu dać karteczkę z numerem jeden. No i na samym końcu nakładamy jedynkę, oczywiście w odpowiedni sposób.
I w ten sposób zrobiliśmy jedno okienko naszego kalendarza. Teraz patrzymy sobie na ściągawkę i teraz wykonamy cyferkę dwa, która będzie w tym oto miejscu. Jedną kratkę obok stawiamy pustą i tu będzie dwójeczka. No i patrzymy. Dwójeczka to jest dziewięć białych i jedna żółta karteczka plus cyferka. Więc bierzemy sobie najpierw jedną żółtą, dziewięć białych i cyferkę. W tym wypadku dwa. I tak, jeżeli mamy kolorowe moduły, to budujemy sobie po prostu jak nam się żywnie podoba ten nasz yy, sześcianik. Jeżeli chcemy, no to możemy sobie kolorowe zostawić do wyłożenia na zewnątrz, a można też po prostu do środka dać ten żółty kolorek. No to już tak naprawdę od nas zależy, jak chcemy, aby to wyglądało. I oczywiście przed zamknięciem wsadzamy sobie cukierka, czy to co tam chcemy. I zamykamy dopiero, gdy w środku jest cukierek. No i wykładamy ze wszystkich stron. Oczywiście tutaj pomiędzy kratkami będzie się troszkę trudniej dostać, ale wszystko jest możliwe. No i w taki właśnie sposób budujemy sobie wszystkie nasze okienka z kalendarza adwentowego. Patrzymy na ściągę, gdzie ma być ułożony kolejny okienko, czyli tutaj. No i patrzymy, ile, jakich potrzebujemy, czyli w wypadku trójki siedem białych, trzy żółte i cyferka. I w taki sposób kontynuujemy pracę, aż dojdziemy do numerku dwadzieścia cztery.
I kiedy skończymy robić wszystkie okienka, no to nasz kalendarz adwentowy jest gotowy. Oczywiście można go sobie gdzieś po prostu postawić, tylko trzeba gdzieś oprzeć pod kątem, żeby się nie przewrócił, bo tak no na prosto to wiadomo, że nie będzie stał, bo te okienka z cukierkami są ciężkie, będą do przodu przeważały. A jeżeli chcemy przykleić do ściany, to odwracamy na drugą stronę i albo przyklejamy tutaj taśmę dwustronną, a jak nie macie taśmy dwustronnej, to wystarczy użyć zwykłej taśmy przeźroczystej i wtedy bierzemy sobie kawałek taśmy. Jak widzicie, tutaj jest klej i w taki sposób łączymy, robiąc takie kółeczko i ta zewnętrzna strona ma klej i wtedy przykładam takie kółeczko na przykład tutaj do tego miejsca i rozpłaszczam. I wtedy mamy tutaj tak jakby <laughs> dwustronną taśmę. I robimy na przykład cztery takie punkty, w których będzie przyklejona, e, przyklejony nasz kalendarz. Oczywiście, jeżeli uważacie, że jest, e, że cukierki są na tyle ciężkie, że nie utrzyma, no to trzeba użyć więcej taśmy klejącej. Moje cukierki są akurat w miarę lekkie, więc na samych czterech powinno się trzymać. I jak mamy cztery, możemy teraz przykleić do ściany. I jak widzicie, wystarczy lekko docisnąć do ściany i wszystko się trzyma. To by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądnięcie tego poradnika.